Już jutro wszyscy będziemy spędzać Sylwestra i jednocześnie kończyć stary 2019 rok. Zapytałem mieszkańców Katowic, jakie mają plany na jutrzejszy wieczór. Dzień dobry Państwu, chciałem zapytać o plany na Sylwestra. Co Państwo będziecie robić jutro?
A właśnie się zastanawiamy, bo albo ktoś do nas przyjdzie, albo my pójdziemy, ale raczej pójdziemy gdzieś.
A gdzie?
Do siostrzenicy. No, tak rodzinnie.
Tak rodzinie, ale już jakieś konkretne plany, co będziecie robić spontanicznie, czy coś już jest zaplanowane?
No w sumie tak nie do końca jest zaplanowane.
Raczej spontanicznie. Chyba spontanicznie coś będziemy działać.
W hotelu. No.
Co tam pani będzie robiła?
No, tańczyć oczywiście i cieszyć się z nadchodzącego nowego roku.
Nie mam planów, nie mam planów.
No niestety plany w tym <laughs> roku takie, że będziemy w domu z dziećmi, z wnukami.
Dobry Państwu, chciałem zapytać o plany na Sylwestra Państwa na dzień jutrzejszy. Gdzie Państwo spędzacie?
W Pieleszach. W domu.
W domku?
W domciu.
Sami czy z rodzinką?
Sami. Rodzinka myślę, że nas odwiedzi i to wszystko, no ale sami.
Dla pana.
W nocie.
Gdzie?
W nocie.
Z kim?
Z telewizorem. Bo noc to notoryczne oglądanie telewizji.
Kto to w takim razie, który kanał będzie pan oglądał?
A to wszystko zależy, co gdzie będzie.
Czyli trochę tu, trochę tam.
No jak to mój znajomy mi czasami będzie w Zakopanem, czasami w Szczecinie, a czasami w Katowicach.
Chciałem zapytać o Sylwestra, o plany na Sylwestra. Pokrótce, co pani będzie robiła?
Idziemy do znajomych.
Raczej do znajomych się wybieramy, pograć w gry.
W gry?
Tak, w gry planszowe.
To już taka tradycja czy nowość w tym roku?
No, raczej tak od kilku lat na razie mamy.
No i co, jesteście zadowoleni? Jak wam to wychodzi?
No, nam się bardzo podoba.
Oj, będę siedziała z rodziną w domu.
Nie tak smutno?
Nie, absolutnie. Rodzina fantastyczna, także na pewno będziemy się bardzo dobrze bawić.
No rozumiem, ale to już jest coś przygotowane? Już wiecie, co będziecie robić w domu? Oglądać może koncerty, czy po prostu wyciszeni razem?
Nie mam pojęcia. Myślę, że impreza będzie spontaniczna. Może trochę telewizji, może trochę tańców. Zobaczymy.
Chciałem zapytać o plany na Sylwestra Państwa na dzień jutrzejszy. Co będziecie robić?
Niestety żadne. <laughs> My siedzimy w domu.
A nie będzie smutno?
No, postaramy się, żeby było wesoło.
A nie było innych pomysłów? Bale, jakieś koncerty?
Ach, myśmy przyjechali tutaj, jesteśmy w gościach u rodziny, także robimy rodzinny Sylwester w domu.
Jakie mam plany na Sylwestra? Będę spędzać z przyjaciółmi.
W domu czy gdzieś w lokalu?
W domu.
Jakieś już konkretne plany?
Nie no, po prostu miło spędzić czas z przyjaciółmi, znajomymi.
Panu, chciałem zapytać o plany na Sylwestra. Co pan będzie robił jutro?
Będę grał. Koncert.